Na początku był przemarsz ulicami miasta. Przed Miejskim Domem Kultury uczestnicy happeningu wypuścili niebieskie balony, będące symbolem autyzmu. Takim akcentem rozpoczął się drugi dzień obchodzonych w Radomsku Dni Autyzmu. Z danych statystycznych wynika, że z każdym rokiem osób cierpiących na tę chorobę przybywa. Mimo to świadomość społeczeństwa o niej wciąż jest niewielka, a takie imprezy jak ta zorganizowana przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Radomsku mają pomóc zrozumieć, czym jest autyzm.
Jest to specyficzne środowisko, są to tak zwane niegrzeczne dzieci, ale one tak naprawdę nie są niegrzeczne, są inne. Jest to całościowe zaburzenie neurorozwojowe i myślę, że warto o tym powiedzieć, że te dzieci funkcjonują wśród nas, w naszej społeczności.
O braku tolerancji wobec osób z autyzmem najlepiej wiedzą rodzice dzieci cierpiących na tę chorobę, dlatego popierają i chętnie sami włączają się w organizację w mieście Dni Autyzmu.
Uważam, że są to bardzo ważne dni dla nas i w ogóle dla wszystkich osób, które mają takie dzieci z autyzmem. Uważam, że społeczeństwo powinno się dowiedzieć, jak wygląda w ogóle życie z dzieckiem autystycznym i mieć po prostu spojrzenie na to w taki sposób, żeby te dzieci nie były traktowane inaczej, były traktowane na równi.
W Radomsku impreza organizowana jest po raz trzeci. Przez 2 dni mieszkańcy mieli okazję uczestniczyć w ciekawych projektach przygotowanych przez podopiecznych Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego. Jak mówią nauczyciele, to nie tylko dobra zabawa, ale przede wszystkim świetna terapia.
Uczą się nowych doświadczeń, prawda? Natomiast jeżeli chodzi o rodziców, rodzice cieszą się, że mogą uczestniczyć ich dzieci w tego typu właśnie akcjach, że również mogą ich zobaczyć na wielkiej scenie, że oni są jak gdyby głównymi bohaterami tych właśnie dni.
Integracja szeroko rozumiana jest bardzo istotna. W naszych szeregach tutaj, chociażby muzycznych, też grają osoby, które są niepełnosprawne. No i myślę, że dzięki takim akcjom świat staje się po prostu lepszy.
W radomszczańskim ośrodku przebywa 22 podopiecznych dotkniętych autyzmem, którzy uczą się w 4 podstawówkach, 2 klasach gimnazjalnych oraz jednej klasie uczącej zawodu.